Witam, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy przekaz od Twojego anioła stróża. Dobra. Wybierzcie sobie kamień lub kartę teraz. I mamy wybór pierwszy. Fluoryt, taki piękny, różowy i karta Oczekuj cudów. Oczekuj cudów, spodziewaj się cudów, czyli coś, co może się w ogóle tego nie spodziewacie, tutaj się coś wydarzy. Albo inaczej, załóż, że się wszystko poukłada, że jesteś bezpieczna, że się ułoży. Oczekuj cudów. <laughs> Ale tu jest, zobaczcie, jaka to jest lekkość, spokój. No, jestem bezpieczna, takie uczucie, nie? Ten różowy fluoryt jest taki, on tutaj w jednym miejscu pęk, jest taki obtłuczony, zmęczony. I to słońce tak sprawia, że on jest jakby, to nie ma znaczenia, bo jaki on jest piękny w tym słońcu, nie? Tutaj się rozświetla. I to troszkę mówi tak o nas, nie? Dobrze, co my tu mamy? Bądź tu i teraz. Czyli nie kombinuj, nie rozmyślaj, nie martw się o to, co było, co będzie, tylko skup się na momencie obecnym. W tym momencie jest ci ciepło, masz co jeść, wszystko opłacone, jesteś zdrowa, dobrze, jest okej, czujesz się w porządku? Tu jest dosłownie coś takiego. Bądź teraz i tu i teraz. I druga karta, o, dusza motyla. Transformacja jest piękna. Czyli jesteście już w trakcie tej transformacji. To nie jest tak, że ona dopiero przyjdzie, ona już się dzieje, bo czuję to piękno jako tu i teraz znowu, tak?
I czuję te wasze anioły, takie są po prostu uchachane, takie zadowolone i szczęśliwe, że to się dzieje już i że sobie właściwie sami to sobie zasłużyliście, jakby, albo inaczej, sami do tego doszliście, tak? To nie jest tak, że oni was gdzieś pchali, tylko coś tam musieli za was robić. Możecie sobie być wdzięczni. Ale pokazuje mi się jeszcze ten świat dolny. A świat dolny w szamanizmie, znaczy nie wiem dokładnie, co on oznacza w szamanizmie, ale to są takie nasze ukryte jakieś pokłady złości, smutku, cieni w ciele, tak? Ten taki świat, gdzie przechowujemy to, czego może nie chcemy zauważyć. I to serduszko mi się tu mocno podkreśla w tej ciemności, że to serce tu jest, że to wasze serce dokładnie wie, co macie robić. Że ten świat wcale nie jest taki straszny, jak się wydaje, jak już się tam do niego zajrzy. Troszkę na takiej zasadzie, jak <coughs> w momencie, kiedy się przyzwyczajemy do ciemności, to ta ciemność już nie jest taka straszna. Miałam takie fajne, no nie było to fajne doświadczenie, ale ciekawe w kontekście takim, że wracałam kiedyś, jak mieszkałam na wsi, kawał drogi sama w nocy. I mówię, Boże, jak ciemno, ja nic nie widzę w ogóle, nie? Tam żadnego oświetlenia. Księżyc nie był w pełni bynajmniej. I byłam w szoku, jak po prostu w pewnym momencie moje oczy się przyzwyczaiły do tej ciemności. Nagle wszystko widziałam. Wszystko, nie? Więc to było niesamowite. Jak my przez to ciągłe oświetlenie też gubimy ten sens widzenia w ciemności. To tak. Dobrze. Nóż, blade, ostrze bardziej nawet. Tu mi się podkreśla cykliczność, to, że nic nie trwa wiecznie, że teraz jesteście no właśnie w tej transformacji, ale jakby u szczytu tej transformacji, czyli to, co miało odejść, już odchodzi, już prawie odeszło i to, co ma nadejść, to zacznie nadchodzić, więc takie tutaj jest uczucie, tak, sobie zobaczcie, co wy czujecie. Z tyłu jest ten krąg, który mi nawiązuje do słońca, mimo że tutaj mamy pełnię i nowie księżyca. Na pewno mówię o tej cykliczności, że wszystko jest w ciągłym ruchu, w ciągłej zmianie, żeby nie przywiązywać się do tego, co jest, albo inaczej, nie kombinować za dużo, być po prostu w tu i teraz. Ta karta też mówi o takiej ciemności w nas, dla mnie ona mówi osobiście, tak, Ale tutaj ja wam, bardzo mi się podkreśla czakra gardła i też mocno mi się podkreśla taka cisza, taki spokój w nas i że nie ma właśnie potrzeby mówienia, krzyczenia swojej prawdy, że ta prawda jest już w was jakby określona i teraz zacznie się to manifestować w rzeczywistości, w świecie.
Dosłownie słyszę słowo odpocznij. <laughs> Dobrze, co ten wasz anioł, wasi aniołowie ogólnie chcieliby powiedzieć? Proszę bardzo. O, Archanioł Raziel, czy anioł Raziel. Nie jestem jakby energetycznie, nigdy nie kontaktowałam się z Razielem. Jest tęcza, tak? I mówi tutaj o rozświetlenie, wręcz takie oświecenie, dostosowanie się, taka dusza w pełni i połączenie. Więc tutaj nawiązuję oczywiście przez tą latarenkę do pustelnika, tak jakbyście wyszli z cienia i pokazali siebie z każdej strony. Ale znowu czuję taki duży spokój w tym wszystkim i takie balans w was, tak? Więc to ta transformacja. Dobrze, ostatnia karta. Uświęcona boska żeńskość, kobiecość. Przepiękna jest ta karta. Przypomina mi trochę taki jeden obraz, który zrobiłam kiedyś, namalowałam. Właśnie związany też był z kobiecością, mocno było czuć i też był w takich różach. I trochę błękitu miał. Tu na pewno jest rozkwitanie, ale takie rozkwitanie pod powierzchnią dosłownie. Tak jakby tego jeszcze nie było widać, ale rozkwitacie, tak? W opisie tej karty jest napisane, że częstotliwość boskiej kobiecości wspiera nasze odczuwanie tej takiej odżywczej i delikatnej strony naszej. Pozwala nam wyrazić siebie otwarcie i pomaga nam połączyć się z naszym takim jasnym odczuciem, że jesteśmy połączeni z każdym stworzeniem, tak? Że wszyscy jesteśmy połączeni. Ja tu najbardziej czuję to rozkwitanie, które właśnie jest pod powierzchnią, a jak roztopią się śniegi, to będzie to widać. <laughs> Czyli powiedziałabym na wiosnę. Połączenie się z takim swoim wewnętrznym źródłem światła i te oświecające zewsząd te punkciki to mi nawiązują do właśnie aniołów, archaniołów, którzy są wokół was i bardzo mocno wspierają. I tu czuję duże wzruszenie. Bardzo piękną energię macie numerku 1, pierwszy wyborze. Dobrze, <clears throat> drugi wybór.
Drugi wybór to jest rób robotę, do the work. I żółty kalcyt, żółty kolor mi się zawsze łączy z trzecią czakrą, czyli z poczuciem mocy i tutaj tego żółtego jest bardzo dużo, znajdywaniem swojej mocy. I on chyba Merkabę ma na wysokości serca. Ale ja tu najbardziej czuję tak jakby to nasze poczucie mocy było taką naszą tarczą. Nie w kontekście jakiejś obrony, tylko bardziej ochrony, że nie pozwalamy na to, żeby ktoś przekraczał nasze granice, że jesteśmy asertywni, że jasno pokazujemy, czego chcemy, a czego nie chcemy. I wiemy w ogóle, że możemy to zrobić, tak? Bo czasami jako dzieci nawet nie mamy pojęcia, że możemy czegoś sobie nie życzyć, tak? A tutaj takie jest jasne, ja znam swoje granice i nie pozwolę ci ich przekroczyć. I te ochronki na ramionkach, jak taki żółwik ninja. <laughs> Bardzo mocno czuję to takie odczucie, że ja wiem, że mam moc i ta moc przez to się rozchodzi, jakby idzie do wszechświata i wszyscy to czują, że ty masz moc, tak? Dobrze, jaki tutaj jest przekaz od aniołów? Bardzo lubię tą kartę i ona często wychodzi. Jeszcze druga wyszła. Komunikacja. Jak ważne jest, żeby mówić jasno, żeby nie przekręcać tego, co nam powiedziano, albo nie kłamać, nie zmyślać, wiecie, takie rzeczy tutaj mam, ale mam też przede wszystkim kartę prawo przyciągania. I w tej głowie widzicie, z jednej strony są bardzo pozytywne myśli, a tutaj z drugiej są bardzo negatywne. Ja wam podam przykłady, tak? Czego nie myśleć. Nigdy nic nie działa, nie jestem dość dobry, nikt mnie nie lubi, potrzebuję najpierw zmiany, żeby coś się mogło udać, tak? Ja utknęłam, tak? Utknąłem. A tutaj jakby mówi, że można też pomyśleć, że moje anioły są ze mną i one ci jakby o tym przypominają, tak? Moje anioły są ze mną, życie kocha mnie, jestem piękna, jestem prosperous, czyli jestem pełna dobrobytu, moje życie pięknie działa, funkcjonuje, przyciągam dobrobyt, tak? Wszystko się ułoży. Wszystko się ułoży. No piękne karty. Normalnie aż... No tutaj może jakieś macie zmartwienie i wam mówi, że wszystko się ułoży. Divine Magic, tak jak było w pierwszym Uwierz w cuda, to tutaj jest taka boska magia. Życzenia, marzenia, które się spełniają, cele, do których docieramy, po prostu osiągnięcia i taka studnia, z której wypływa wszystko, czego potrzebujemy. Czyli wszechświat będzie nas obdarzał swoją łaską i dobrobytem, czyli no znowu <laughs> Drugi wybór o czymś podobnym, tak jakby was ten wszechświat i anioły jakby, nie jakby, tylko oni wam mówią, że ty się nic nie martw, to się wszystko układa, tylko ty myśl o sobie dobrze przede wszystkim, nie? I nie martw się za dużo, bo to jakby stresuje układ nerwowy i potem człowiek choruje niepotrzebnie i po co? Dobrze, to jaka tu jest wiadomość dla ciebie? No właśnie, to samo co powiedziałam. Nie stresuj się, nie rozkminiaj, co tam nie wyszło albo co może nie wyjść. Spójrz w inną stronę i jeżeli potrzebujesz przetrawić to, co się wydarzyło, owszem, daj sobie czas, ale nie ugrzęźnij w tym, nie zostań tam na zawsze. Zaufaj swojej intuicji, zwracaj uwagę na to, co twoja intuicja ci podpowiada. To jest osoba, która dużo czuje, która potrafi zajrzeć do świata energetycznego. Dla nas, dla tych wszystkich, którzy dopiero zaczynają z energią, zazwyczaj są to sny, a potem jak już człowiek zaczyna sam się uczyć, jak się kontaktować z opiekunami, czy jak się kontaktować ze swoim wewnętrznym ja, ze swoją duszą, to już wtedy bardziej przeradza się właśnie w to, że wchodzimy właśnie w tą swoją przestrzeń i sobie ją sczytujemy. I taki kurs mam dla początkujących, zaczyna się jutro. Dobra. Synergy. Dla mnie to jest pełna harmonia, tak to czuję. Wynikająca z tego, że każdy z nas ma w sobie pierwiastek Boga. Inaczej tego nie określę, tak mam. I że każdy z nas jest zaopiekowany. W jakim byś nie była momencie, to po prostu z tego wyjdziesz. I skup się na tym, co jest dobre. No tutaj czuję dużo ciepła, tak jakbym widziała po prostu przestrzeń serca, w której jest energia Boga, tak? Boska, ze źródła Stwórcy, jak chcecie to nazwać. I że jak zaufamy, jak zobaczymy w sobie ten pierwiastek boski, to czujemy się lepiej w świecie, bezpieczniej i życie staje się bardziej pełne barw, pełne takiego spokoju, balansu, bo jak jesteśmy zestresowani, to wszystko jest takie, energia się też robi taka ciemna, wiecie, ciemniejsza, szara. A jak jesteśmy zrelaksowani, zbalansowani, mamy tą ufność, wierzymy w to, że jesteśmy właśnie, że wszechświat się nami opiekuje, czy Bóg, czy aniołowie, to nasza aura się rozświetla, nie? Ona się zmienia kolorystycznie. Właśnie często może mieć właśnie takie kolory, jak tutaj są, tak? Pięknie. Każdy ma inne kolory aury, ale one też bardzo dużo zależą od nastroju, nie? Unia. Jakieś zjednoczenie, dogadanie się. Ta karta aktywuje naszą zdolność do zjednoczenia.
Zarówno zewnętrznych, jak i wewnętrznych aspektów do stanu zjednoczenia czy jedności, takiego zintegrowania się po prostu, czyli ani się na zewnątrz nie martwię, ani się wewnątrz nie martwię, jakby nie wpływają na mnie żadne czynniki, ani zewnętrzne, ani wewnętrzne w taki sposób, że jestem rozdarta czy chaotyczna. Zintegrowanie, początkiem zintegrowania jest balans i zaufanie, że co by się nie działo, to jest okej, nie? Jakkolwiek to brzmi. To wiecie, takie odczucia czy wejście w tego typu energię to są naprawdę, jest mnóstwo doświadczeń. Trzeba sobie w życiu przejść, żeby sobie uświadomić często, że kurde, przecież ja mogę być bezpieczna, bo na pewno nie byliśmy tego uczeni, prawda? Dobra, co dalej? Też mi się włączył taki temat, że nie wszystko musisz kontrolować i nie wszystko musisz dbać, wiecie, do takiego przemęczenia. Pozwól, niech to się potoczy swoim rytmem, swoim torem. Make your dreams real, czyli spraw, żeby twoje sny, marzenia były prawdziwe. No takie dla was hasło. Nic więcej tutaj nie czuję. To jest ten pająk, który tworzy tą swoją sieć. Tak jakby energetycznie coś osadza w przestrzeni, tak? Ja nie przepadam za pająkami, więc ja tak jakby z pająkami mam średni... Trudno mi tutaj złapać miły kontakt, ale czy kontekst tej karty. Niemniej jednak widzę tą pajęć, tak? Pajęczynę, która została stworzona z trudem, z mozołem, dzielnie, tak? I ten pająk jest w tym dobry, tak? Nikt inny nie jest w stanie zrobić pajęczyny. Po prostu tak jakby się wiele rzeczy złożyło na to, czy wiele momentów, czy wiele waszych myśli, wiele chwil w waszym życiu, które kształtują, czym jest wasze marzenie i tak jakbyście szli w kierunku tego marzenia. Dobrze, co tu jest jeszcze? Jaka rada? Obserwuj i czekaj. <laughs> Watch and wait. No co tu można więcej powiedzieć? Tak jakbyście tą mapę sobie poukładali, czyli ta pajęczyna jest zrobiona i teraz po prostu tylko trzeba poczekać, co tutaj wpadnie, nie? W tą pajęczynę, w tą naszą siatkę marzeń, że tak powiem. No ale czuję cały czas taki niedosyt tutaj, co jeszcze? Co jeszcze by się chciało pokazać? Mam jeszcze jedne takie karty anielskie na stole. Też je weźmiemy.
Powitaj nowe początki, niech w twoim życiu świeci słońce. Tyle. Powitaj nowe początki, niech w twoim życiu świeci słońce. Archanioł Aurora. Piękne. Dobrze. Trzeci wybór, trzecia karta. I macie tutaj intuicję i takie spady, czyli że nagle coś po prostu wiemy, coś rozumiemy, coś jest dla nas jasne, tak? Ja tak miałam dzisiaj rano. <laughs> No, ale każdy z nas to ma. Jak się nauczymy to rozpoznawać, to to się po prostu dzieje. Czasami to się pojawia poprzez znaki. I macie kamień healer. Piękny kamień. Uzdrawiający. Bardzo łagodną energię on ma. On jest taki, no healer, uzdrawiacz. Dobrze mówi. Dobrze, ma to sens. Tutaj czuję potrzebę uwolnienia czegoś z systemu w kontekście takiego rozluźnienia ciała, więc albo się wybierzcie na jakiś masaż, albo zróbcie sobie jakąś relaksację, albo nie wiem, rolowanie wałkiem, czy co tam wam pomaga się rozluźnić. I też jest coś takiego, wiecie, jak jesteśmy w stresie, w spięciu, to ani nie jesteśmy w stanie manifestować, ani nie jesteśmy w stanie właśnie odczuć jakiejś intuicji mocnej, nie? Bo jest, jakby ten umysł jest przebodźcowany. Dobrze, jaka tu jest dla ciebie od aniołów twoich? Oryginalność. Ja mam takie uczucie, że tutaj mówię o tym, że wy jesteście jedyni w swoim rodzaju, oryginalni, że na to się złożyło wiele lat waszego życia i wiele warstw doświadczeń. I żeby to docenić w sobie i zobaczyć to, że jesteśmy inni niż wszyscy, że każdy z nas jest inny, tak? O, przepiękna karta. Ta karta aktywuje naszą zdolność do otwarcia serca i jakby approach, czyli jakby no wejścia czy pokazania się światu i sobie wzajemnie z delikatnością i dbaniem o siebie, tak? No tu czuję bardzo dużo delikatności, uzdrawiania, znowu tego rozluźnienia, z jakiegoś stresu, spięcia idziecie w jakiś właśnie relaks, w zrozumienie sytuacji. Jeszcze druga czakra, czyli Czyli takie tutaj jakiś temat związany z kreatywnością, z tworzeniem. Może wam się otworzyć kreatywność na przykład przez to, że przestaniecie się spinać. Tutaj jest dużo... No druga czakra to jest kreatywność, seksualność. Tutaj na karcie jest napisane, że ona pomaga nam nawigować przez nasze życie poprzez emocje i wspiera naszą zdolność do cieszenia się światem zmysłów. Piękny kolor w ogóle, nie? Tak jakby się pojawił, wiecie, w tej drugiej czakrze jakby ona się unormowała, jakby się pojawił tam ogień, tak jakby no ta kreatywność weszła mocno, tak. Więc będziecie mieli jakieś pomysły. O, i następna taka karta, że tak powiem, łączy mi się to w tonacji. I ta karta współodczuwania, współczucia jest nawet jeszcze głębsza. Czuję ją jeszcze tak jakbyście przestali myśleć tylko o sobie, ale myśleli też o innych i dzięki temu jeszcze lepiej wszystko się w was układa, jakkolwiek to brzmi. Ja tu też poczułam tych aniołów wokół was stojących, którzy was chronią, wspierają energetycznie, dbają o to, żebyście się no właśnie nie pogubili też. Duże wsparcie. I co jeszcze by się chciało pokazać? Nie lubię tej karty, a tu o, dwie karty wyszły nawet niefajne. Mówiące o tym, że ktoś kiedyś coś pierdzielnął, właśnie może wam powiedział, że nie jesteście dość dobrzy albo sobie nie radzicie, że nikomu o tym może nawet nie powiedzieliście. To może być, bo tutaj czuję kogoś z rodziny, nie, że wy sobie coś powiedzieliście, tylko że to może była jakaś mama gdzieś palnęła w dzieciństwie, była zmęczona, coś wam powiedziała i wam się to zapisało w aurze jako coś, co uwierzyliście w osobie. To są ciężkie karty. Więc i coś tutaj takiego macie w energii, więc co tutaj by się chciało, jakby to się chciało, jaka jest rada, jak to oczyścić? Jaka jest rada, jak to oczyścić? Albo co z tym zrobić, tak?
No dobrym słowem od razu poczułam, czyli mów do siebie dobrze właśnie, albo to, co o sobie myślisz źle, to wypisz i przekształć w coś pozytywnego i to sobie powtarzaj, tak? Macie też, że to, gdzie jesteście teraz, to już stamtąd wychodzicie, tak? Już nigdy nie będziecie o sobie myśleć, ani tak do siebie mówić. Tak, i pojawia się król. Król pucharów, który jest najwyższą formą takiego radzenia sobie z emocjami, z uczuciami. Emocje są pod kontrolą, czyli nie ma tego chaosu w głowie, a wręcz jest taki właśnie spokój w ciele i te emocje sobie po prostu się układają. Olbrzymie wsparcie waszych przodkiń też tutaj jest ewidentnie, bo czuję, że to jest świat energetyczny, że one stoją, patrzą, obserwują, pomagają, tak? I że wszystko się ułoży, że zostaniecie zauważeni, że zostaniecie zwycięzcy. Tutaj jest tak, jesteś dość dobra, tak, to się uda, tak, tego typu rzeczy. To jest bycie, to jest zwycięstwo, karta zwycięstwa po prostu. Czyli poradzisz sobie ze wszystkim, co się teraz w tej chwili dzieje w tobie. Poradzisz sobie z tymi kiepskimi ocenami siebie. Ostatnia karta. No i mamy Królowę Pentakli. Królowa Pentakli to jest uzdrowicielka, więc nie dość, że będziecie uzdrawiać siebie, to możecie też zacząć uzdrawiać innych, dzielić się swoją wiedzą, swoją mądrością, swoim doświadczeniem. To jest królowa mocno połączona z energią ziemi, ze zdrowiem. No dla mnie to jest czysta forma uzdrowicielki. Ale zobaczcie, że ona też dba o siebie, tak? Ona też nie pozwala sobie, żeby być jakaś wyczerpana, też siedzi w naturze, żeby się doładować, też dba o to, żeby w środku był balans, spokój. Natura to bardzo często nam daje. Więc tutaj tyle. Jeszcze wam... No dobra, jeszcze jedna karta mi się podkreśliła z tej serii. Mądrość w nas. Ja jestem i zawsze będę dość dobra. Wystarczająca. Ja jestem i zawsze będę dość dobra. Zawsze będę wystarczająca. No. To możecie sobie jako swoją mantrę albo afirmację powtarzać. Tyle, kochani. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam jeszcze raz na ten kurs dla początkujących, który zaczyna się jutro, we wtorek 3 lutego 2026 roku. Bo wiem, że te czytania oglądacie w różnych konfiguracjach czasowych.
Dla chętnych jest jeszcze też kurs Mapa Duszy, który zaczyna się 16 lutego. To jest już piękna podróż 3-miesięczna. Bardzo duży proces taki wewnętrzny, ale też dużo można się nauczyć. Ludzie mówią po tym kursie, że po prostu bardzo im to pomogło poukładać sobie rzeczy w świecie energetycznym i zwyczajnie łatwiej się z nim łączyć i czytać energię też innym, tak? Więc tutaj bardzo mocno zapraszam, bo to też jest taki właśnie kurs, po którym już można robić sesję innym. I to wszystko w lutym. W marcu potem jest taki bardzo fajny kurs związany, w końcu zdecydowałam się to zrobić w formie channelingu, w takiej formie, jak ja używam channelingu, nie w takiej, jak byłam uczona. Też bardzo będzie piękna podróż, tak, przez miejsca mocy, przez spotkanie mędrców w tym świecie energetycznym, mądrych energii, mądrości wszechświata, ale to dopiero w marcu. Wszystko macie w opisie pod filmem. Sobie sprawdźcie, zobaczcie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, buziaki.